Witam Was, Strzelczyki, na czytaniu na miesiąc sierpień, wrzesień dwa tysiące dwudziestego drugiego. Zanim przejdziemy do czytania, wybierzcie sobie czuje, które będą na końcu. jeden, dwa, trzy. To tak, co Wam serce dyktuje, taka dodatkowa jakby podpowiedź specjalnie dla Was. jeden, dwa, trzy. I przechodzimy do czytania. Aurą Waszych dwóch miesięcy jest karta Sprawiedliwość. Karta mówiąca o tym, żeby działać zgodnie z rzeczywistością. Zanim cokolwiek zrobisz, przeanalizuj wszystkie plusy i minusy danej sytuacji, bo nie zawsze będziesz mieć dobre postrzeganie w tym miesiącu. Czasami trzeba będzie zadziałać szybko. Coś się urodzi i polecieć. Tylko wtedy zrób szybką analizę w myślach. Przed Wami możliwości wyjazdów, krótkich podróży, dodatkowych jakichś zleceń, bądź coś zadzieje się szybko w Waszym życiu i trzeba będzie działać. Działaj, nie odkładaj tego na później, nie dawaj na przeczekanie, ale właśnie wszystkie za i przeciw. Jeżeli czasami nie masz możliwości osądu, bo coś cię trzyma, bo coś ci nie pomaga i nie będziesz wiedział, co wybrać, poproś o radę, ale nie jedną osobę. Poproś o radę trzy osoby. Bo jeden będzie twoim adwokatem, drugi będzie twoim prokuratorem, a trzeci będzie sędzią. Ale na końcu to ty, jako ten Bóg, strzelec, wybierzesz to, co dla ciebie zależy. Żeby mieć jakieś trzy opinie. Dwie mogą się pokrywać, ale jeszcze to pogodzić ze swoim sercem. Ale też uważaj, żeby ktoś nie podkładał ci świni, bo jest taka możliwość. Przy karcie sprawiedliwości może być tak, że ty działasz, układasz wszystko po kolei dobrze, a ktoś ci po prostu podłożyć może jakąś świnię i na to uważaj. Miesiąc, sierpień. Początek miesiąca skupicie się na uczuciach, na, yy, na tym, co właściwie jest do tej pory. Jest dobrze, jest fajnie, ale skupicie się też na rodzinie. <clears throat> Możliwość zaproszeń na jakieś śluby, wesela, bądź układanie własnych takich planów. Dla niektórych to będzie poczucie takiego spokoju, spełnienia, zadowolenia. I też może narodzić się nowa miłość dla niektórych z Was. I to niezależnie, czy jesteście w związkach, czy nie.
Tu właśnie komuś może mocniej zabić serce. Dla innych właśnie to też w początku miesiąca może być takie spotkania rodzinne, spotkania, w których y, czujemy się zadowoleni. Bardzo fajny początek miesiąca. Na środku, w środku miesiąca będzie czekanie. Czekanie na to, co się rozwinie, jak to będzie wyglądać. Takie poczucie troszeczkę pustki, takie y, poczucie stagnacji, że coś nie układa się tak, jakbyście chcieli, że nie możecie się z kimś gdzieś spotkać, że czujecie się jak zamknięci w więzieniu, ale niektóre sprawy trzeba będzie pozałatwiać. To przedłużające się remonty, to przedłużające się jakieś decyzje, to ktoś z rodziny bądź twoja połowa będzie musiała gdzieś wyjechać, a ty możesz zostać sam, sama i takie poczucie zniechęcenia. Może być tak, że druga strona może nie mieć dla ciebie czasu w tym okresie, a ty będziesz już, że tak powiem, panikował, panikowała, że to się rozsypuje, że to już jest stagnacja. Czasami każdy z nas jest trochę zmęczony, każdy potrzebuje odpoczynku. To nie do końca jest to, bądź ze sobą szczery. Jeżeli coś ci nie pasuje, po prostu zapytaj. Koniec miesiąca to rozkwitanie miłości, rozkwitanie uczuć, więc niepotrzebnie w środku rozpaczałaś, rozpaczałeś. To spotkania towarzyskie z przyjaciółmi, to wyjazdy, to emocje, to wyznania miłosne, to szukanie czasu gdzieś na wspólny wyjazd, być może mamy wakacje w końcu. To yy, poczucie takiego, takiej lekkości, widzicie te motylki spełnienia, to też targowanie się, umawianie, co mamy razem zrobić. To bardziej takie niefinansowe, tylko takie uczuciowy okres. Wasze myśli. Wasze myśli będą krążyły wokół tego, co zadziałać, co zrobić. Część z Was dostanie jakieś propozycje od drugiej połowy i będziecie zastanawiać się, czy aby tego na pewno ja chcę, a może nie. I tutaj właśnie takie będzie podejmowanie planów na przyszłość. W głowie będziecie już układać dalekosiężne plany, tymczasem warto się skupić na teraźniejszości tu i teraz. Sami sobie możecie być wrogiem, układać fałszywe scenariusze zupełnie niepotrzebnie. Wasze czyny. Dużo się będzie działo i trzeba będzie stawić czoła problemom, wyzwaniom. Wy będziecie chcieli tutaj udać się w ręce Amora, wyjść na łono natury, gdzieś do kina, tymczasem sprawy służbowe zapukają w wasze drzwi. Wy będziecie wzdychać do miłości, odpoczynku, a tymczasem no po prostu trzeba będzie coś załatwiać na ostatnią chwilę. To coś się zadzieje z przeznaczenia, to być po prostu musi. Musicie sobie poradzić z wieloma problemami. Niektórzy będą wam dawać ciosy w plecy, być może mówić do was jakieś plotki, być może siać w was wątpliwości, ale po to macie kartę sprawiedliwości, żeby się nie dać. I naprawdę na chłodno analizować, nie słuchać innych podszeptów. Więc nie odgrywać się od kogoś tylko, czy od czegoś, czy od danego kontraktu, tylko dlatego, że ktoś coś powiedział. Sprawdź najpierw wszystko u źródła. Uczucia. W uczuciach taka troszeczkę nostalgia, takie y, zastanawianie się, czy aby ja chcę w to wchodzić. Tak troszeczkę ubogo. Niby jest wszystko fajnie, niby jest dobrze się układa, ale jakieś wątpliwości są zasiane. Być może nie będziesz doceniać siebie. Dla niektórych zaskoczenie wiadomości singli, zaskoczenie, że jest ciąża i w tym momencie trzeba będzie sobie z tym problemem poradzić. Zastanawianie się, czy, czy ja tego chcę, czy pójdę w to dalej, czy nie. No tutaj taki problem do rozgryźnięcia, trzeba stawić czoło temu problemowi, bądź nie problemowi, bądź właśnie radości życiowej, żeby się z tym wszystkim uporać. Dla innych w uczuciach jest to tak jakby żal, że ma się za mało pieniędzy. Dosłownie, tak mi tu wychodzi. Jeszcze inni mogą poznać kogoś, kto zawróci im w głowie i, <coughs> i po prostu będziecie się rozpaczać nad tym problemem, bo ten ktoś gdzieś pojedzie, wyjedzie, ale dacie sobie z tym radę. Finanse. W finansach trójka pentakli będzie się dobrze układać, tak jak sobie tego życzyliście. Tu będzie dalekosiężne plany, możliwość dodatkowego zarabiania. Warto się w tym momencie postarać o jakąś podwyżkę. Można wystąpić z tym do szefa, szefowej. Jeżeli prowadzicie własną firmę, to poodcinajcie takich toksyków, którzy Wam z czymś wiszą i właśnie teraz zadziałajcie. W zdrowiu. <coughs> Momencik. W zdrowiu macie troszeczkę pod górkę. Przemęczenie da się we znaki.
Depresja może Was dopadać, a ja temu nie podołam, będzie ciężko, zobaczcie, jak idą pod górę. Ja temu nie podołam, będzie mi ciężko, ja sobie nie dam rady, to nie dla mnie, ja nie chcę związków, albo ja chciałbym już związek, albo chciała, a tu mi nie wychodzi, wszystko pod górę. Bardziej stany depresyjne, walka wewnątrz z sobą, niż jakakolwiek taka choroba. To bardziej właśnie wasze myśli mogą wam yy, szkodzić. Rada dla was. Rada dla was jest taka, żeby, żeby działać, żeby nie czekać, żeby zbadać dokładnie sytuację, ponieważ to, co dookoła słyszysz z rozmów z, z przyjaciółmi innymi, to jest fałszywe. To nie jest takie, jakby miało być. Ty masz tych fałszerzy odgonić i działać do przodu ku swojemu szczęściu. Kieruj się swoją opinią, a nie cudzą. Ostrzeżenie, nie samymi finansami człowiek żyje. I też ostrzeżenie przed tym, żeby nie zamykać się w sobie, bowiem na wszystko potrzeba trochę czasu, tak? Ostrzeżenie przed pieniędzmi, czyli nie, dla niektórych z Was, tak ja tutaj teraz mi wskoczyło, nie oceniaj towaru, czyli yy, Boże, nie oceniaj drugiej osoby po zasobności portfela, bo bogaty niekoniecznie oznacza, że jest dobry. Tyle jeśli chodzi o sierpień. Przechodzimy do września. A we wrześniu burza uczuć, rozkwit uczuć, zadowolenie, możliwe wyjazdy na początku miesiąca, to też ukradzenie czasu dla siebie na jakieś spotkania, na randki, mimo przeciwności losów, jakie może gdzieś tam stawiać nam praca, szef albo ktoś zazdrosny. Na początku miesiąca również wizyty znajomych, przyjaciół, możliwość urodzenia się nowej miłości. I to niezależnie, czy jesteś w związku, czy nie. Nowa miłość może wyskoczyć w podróży. No dobra, teraz przechodzimy do środka miesiąca. W środku miesiąca nostalgia, wspomnienia uroczych chwil, albo sprzed początku miesiąca, albo z przeszłości. Może pojawić się jakaś osoba, która była z tobą, tak zwany wracacz, wracaczka, czyli osoba, z którą kiedy, kiedyś tam byłeś, byłaś w związku, teraz może zapukać do ciebie, odezwać się ktoś, z kim pisałeś, rozmawiałeś, czy pisałaś, rozmawiałaś i właśnie teraz zapuka do ciebie, wyśle wiadomość, na przykład halo, jestem w twojej miejscowości i postanowisz się z nią spotkać, tą osobą. I Albo będziesz gdzieś na wyjeździe i się okaże, że ta osoba jest blisko. Dojdzie do spotkania, do rozmów, do wspominek. I tutaj karta sprawiedliwości. Zastanów się, czy tego chcesz i pragniesz. Yy, wasze koniec miesiąca to ogólna satysfakcja, zadowolenie. Niektórzy otrzymają zaproszenia na jakieś śluby, inni sami będą brać śluby, a jeszcze inni właśnie postanowią, że jednak teraz staną przed ołtarzem bądź przed urzędnikiem stanu cywilnego. To teraz takie decyzje będziecie podejmować. To będą trudne i ciężkie decyzje o byciu w stałym związku, o oświadczeniu wszystkim, że się z kimś jest, pełnia zadowolenia, poczucie szczęścia, ale tu głównie dla większości z Was się szykują właśnie jakieś śluby bądź postanowienia może o wspólnym zamieszkaniu. Uczucia, e, nie, przepraszam, myśli. W Waszych myślach to jest chęć ustatkowania się, chęć właśnie zawarcia związku małżeńskiego, chęć po prostu stabilizacji rodzinnej, dla niektórych chęć dziecka po prostu no, w myślach, albo skoro tu gdzieś nam wyskoczyło dziecko, to właśnie rozmyślanie na ten temat, czy w związku z tym brać ślub, czy w związku z tym z kimś zamieszkać, czy w związku z tym po prostu założyć rodzinę, tak jakby już akceptacja tego stanu, a niektórzy z Was dostali właśnie wiadomość, że taka sytuacja miała miejsce i nad tym tematem będziecie rozmyślać, ale tu już raczej radośnie widzę te stany. Wasze czyny, zakańczanie rozdziału życiowego, takie troszeczkę zdołowanie się, bo plany miłosne nie są takie, jakbyśmy chcieli. Coś nam poszykowało szyki i tutaj trzeba będzie porządnie zadziałać. Być może ktoś z Was spotkał się wcześniej z tą przeszłością i o tym dowiedział się Twój stały partner, stała partnerka i teraz będą, będzie po Tobie jeździć. To w czynach też jest, nie wiem, poddawanie się jakiejś rozpaczy, poddawanie się, no bo przecież ta osoba tu nie walczy, ona czeka na te ciosy, które są, przytłoczyły ją i ona już nie ma siły. Ale karta sprawiedliwości mówi, podnieś się, otrząśnij się, zawalcz, bądź adwokatem swoim własnym, postaw na miłość, zadowolenie, na akceptację stanu rzeczy i na to, żeby znaleźć to światełko w tunelu.
Uczucia. No w uczuciach jest tutaj pełne zadowolenie, związki, no szczęście, no, sprawy związane, tak zwane łóżkowe będą ogniste, będzie się działo, yy, będzie nadzieja na wszystko. Niektóre z Was pod wpływem tych wszystkich emocji troszeczkę się wycofają, bo się tego wystraszą, będą się bały, że coś może gdzieś się wydać. Poczucie też dla niektórych w uczuciach takiej straty, że z kimś kiedyś mogło być lepiej, a nie było, a teraz jestem gdzieś, co, gdzie po prostu nie jestem do końca z tego zadowolony, ale mam nadzieję, że coś z tego będzie. Finanse. W finansach tutaj jest zadowolenie, mamy króla pentakli, król pentakli właściwie ma wszystko, ma miłość, ma kasę, jest zadowolony. Możliwa podwyżka, możliwy awans, możliwy intratny kontrakt dla tych, co mają firmy, będzie się kręciło. Tylko tu uwaga, przestrzegajcie prawa. Yy, zdrowie. No tutaj troszeczkę mogą Wam dokuczać właśnie takie stany troszeczkę depresyjne, takie poczucie osamotnienia, nie wiem dlaczego, chociaż wszystko dzieje się wokół Was, tak jakbyście byli samotni w tłumie, ale nie bójcie się, siła wyższa nad Wami czuwa. To też możliwe bóle głowy, to też bezsenne noce. Rada dla Was jest karta pustelnik, karta mówiąca o tym, żeby troszeczkę jakby odłączyć się od partnera, partnerki, od spraw bieżących, wyizolować się po prostu i przemyśleć dokładnie wszystko samemu, bez cudzych podszeptów, bez złości, bez dodatkowych emocji. Wycisz się, odizoluj się, nie żyj w natłoku informacji, strzelcowi natłok informacji nie służy. Postaw na siebie. Ostrzeżenie pod, przed zbyt szybkim działaniem, zbyt agresywnym działaniem. Nie kieruj się gniewem, złością, nie kieruj się podszeptami innych, yy, jeśli chodzi głównie o sprawy rodzinne, bo tam może dojść do jakichś takich problemów. Nie działaj gwałtownie, wyluzuj tak jak tutaj, odizoluj się, spójrz na problem z innej perspektywy. Dobrze? I teraz, moi kochani, wasze czuje, tylko sobie karty zwierzę nam nie przeszkadzały. Co wam serce czuje, co wam dyktuje.
Dla tych, co wybrali jeden. Projekcja. Stwarzasz sobie fałszywy obraz o sobie. Nie do końca ufasz sobie. Karty mówią: przestań, spójrz na siebie, jesteś idealny, idealna. Nie kieruj się tym, co kiedyś było, tylko tym, co jest teraz w tobie. Zauważ swoje własne piękno, zaakceptuj siebie. Będą takie sytuacje, gdzie mm, masz projekcja, czyli gdzie coś się zadzieje. Będziesz projektował sobie fałszywą, fałszywy ogląd na daną sytuację. Także tutaj bądź sprawiedliwy, nie kieruj się tylko tym, co ci wpadnie do głowy. Jest takie coś, nie myśl za kogoś innego. Dla przykładu powiem taką anegdotkę, zdawałam prawo jazdy i miałam rękaw. Pierwsza próba, no nie wyszło. Druga próba. Podjeżdżamy. Patrzę, za blisko linii, nie zaliczy, bo kiedyś to linijeczką mierzyli, mi nie zaliczy. I wyjeżdżam sobie na takim luzie totalnym, wyjeżdżam sobie, mówię, i tak już wyjeżdżam, wyjeżdżam, mówię, a w dupie przyjadę se tą linię i tak nie zdałam. I przejechałam. A w tym momencie pani, która była moim egzaminatorem, mówi: dziewczyno, coś ty zrobiła. Teraz to ja już nic nie zrobię, bo żeś przejechała przez linię i to się nagrało na kamery. Pięknie wyjeżdżałaś pewnie siebie i nagle bach. Ja mówię, ale ja tak przecież linijką nie zaliczyłam. Ona: nie myśl za egzaminatora, w tamtym miejscu nie było kamery, poszłoby dalej, bym cię przepuściła. Czyli nie myśl za kogoś innego, tak? Czas. Daj sobie czas. Nie działaj natychmiast teraz już. Nie daj wymusić na sobie decyzji teraz już. Daj sobie czas, żeby zlikwidować fałszywe poglądy. Coś może wyglądać super atrakcyjnie i ty polecisz na to, a tutaj będzie śmierć. Amen. Tak? Maska spadnie z twarzy, okaże się, że to nie było wcale takie intratne. Daj sobie czas na podjęcie decyzji. To też również karta mówiąca o tym, że przeszłości się nie da cofnąć. Co się kiedyś zadziało, to się zadziało. Kogoś zostawiłeś, tak miało być. Nie szukaj tego, co było idealne, tylko tego, co wtedy było złe w związku. Czas działa na twoją korzyść, myśl i analizuj.
Przyjaźń. Przyjaźń mówi o tym, żeby korzystać z zaproszeń, spotykać się ze znajomymi, yy, podchodzić do wszystkiego radośnie, ale i z dystansem. Nie zamykaj się w sobie w tych dwóch miesiącach, ruszaj do ludzi, zawalcz o siebie, nie poddawaj się. Dziękuję ślicznie. To by było na tyle. Do zobaczenia przy innych czytaniach.